Zróbmy trend. I nie, dobra, nie komentuję tego.
Jak?
Czy znowu mi ścięło?
Ej, kotce zwiększony. Macuś!
Dobra, mam live'a, czekaj chwilę.
Mhm.
Coś śmieszne.
To i muszę zobaczyć, czy jest live. Jezu, wczoraj streamowałem 10 godzin.
Jest, widzę go. Kurwa, co tu się odpierdoliło?
Czekaj, tak? Wczoraj? Nie, wczoraj grałem 8 godzin.
Aha.
Mm.
Tam oglądasz?
Nie, włączyłem swojego live'a. Jezu, jak gościna teraz! Ha! Dobra, to muszę zrobić coś takiego. Na telefonie sobie muszę włączyć. Ile masz dni przegranych w 99 nocy?
Ja?
No.
Nie mam pojęcia, ja w to za długo nie gram, więc.
Ja mam 616.
No. No to git.
Ja.
Jak coś ci tam wypadaje,
Hejka 2. Ja tak cały czas. Dobra, statystyki poszły do góry. Jestem odciszony? Jestem. A, dobra, to nie. Dobra, poszliśmy do góry. Jeszcze dzisiaj.
Co?
I damy radę, dobra. To lecimy. Jezu, jak mi się do tej szkoły tu nie chce wstawać. A, źle ubrałem.
No niestety takie życie.
Teraz. A, bo ja mam włączony ekran. Teraz widać. A, bo ja mam opóźnione jeszcze, kurde.
Dobra, ja za chwilę idę na pulę, bo
Jesus, czemu ekranu nie widać?
się po niej wspinam.
Aha, wiem, czemu ekranu nie widać.
A jak coś, to ja za chwilę będę kończyć, bo ja mam jakby taką linę, co nie? I ja się potem wspinam, tak? Więc ja zamontowałam się i ja będę wspinać. Więc tak.
Spoczko. O, teraz widać ekran.
Dobra, jak coś, to w parku linowym do ciebie zadzwonię. No to pa.
No cześć, miłej zabawy. Dobra. Idziemy tu. Ty śmieciu! Jak śmiesz! A, jebie tam. Jesteś?
Zamknij. Maciu!
Nie komentuję nazwy grupy, nie komentuję mojej nazwy.
Maciuś rozśmiesza.
Nie komentuję tego.
Nie wiem, co oni mieli na myśli. Ciekawe, kto tą nazwę wymyślił.
Marcisz to wymyślił tą nazwę. Moją nazwę Marcisz. A grupy? Grupy to Bartek chyba.
Na pewno on, bo on myśli, że
Ale nie, ja w tym roku się zmienię. Ała.
Cristiano Ronaldo.
Ale jest serio! Ja teraz mówię naprawdę, to czekaj, ja chcę zrobić coś takiego.
To przynajmniej spróbuję i się nie uda.
Ja nie, ja chcę, ja... Kurwa, czekaj, ja chcę zasłonić, żeby nie było widać twojej nazwy.
No właśnie już widzę.
Ale nie, chodzi mi o oceny i o naukę, a tak to.
A, ocena, dobra, ocena.
Dobra, zasłoniłem. Ale swoją nazwę muszę zasłonić.
Dobra, zasłoniłem ciebie i mnie, żeby nie było nas widać.
No, chodzi mi się o
Dobra, mam tutaj to, że mam zaraz wracam. Ej, chodź 99 nocy.
Ja teraz robię makro.
Nowy rok, nowy Marianek kochany. Ja się zastrzelę ty.
Marian, ile masz diaksów już w tym momencie?
Diaksów? 136.
A co jest alien?
Już ci mówię, zobacz na live'a. Aliena nie ma. Nie ma aliena, ale jest assassin. Ej, ale fajne.
Patrzę o Assassina.
Zobacz na live'a, co jest.
Oby mi się twój live pojawił, bo
Mi się pojawił. Mojej kuzynce też, bo jej się pokazuje, bo ona mnie subskrybuje.
kurde, nie pokażę mi się przyjść subskrybenty, dobra.
Co się opłaca, Marcek? Nic? Czekaj, się podgłośnie.
Patrzę.
Masz, patrz.
Na live, ale ty kampera teraz ten robisz.
Ale zobacz, co jest, co się opłaca, czy coś się opłaca stąd.
A, jedynie co ja tutaj, co robi Berserker? Weź ten. A w o medkit dostaje, czy jak zginie, to on może auto-revivować.
To kupuję.
Nie, lepiej chyba na Aliena zbierać.
A co daje Alien?
No lepiej na Aliena zbierać.
Czekaj.
On jest bardzo OP, bo chłopie masz pistolet, który jest kurde taki OP. Tactical Shotgun jest troszkę lepszy, ale on ma nieskończoność amunicji.
Chłopie, OP to ja miałem wczoraj spota, jak grałem w 99 nocy.
Znaczy, że pracuje. No to możesz poczekać na mnie.
Nie, to zagram solo na razie.
Dobra, no diamenty sobie pozbieraj. Tam czasy otwieraj.
No.
Sobie
A ja wczoraj miałem fajnego spota.
pograjmy.
Bardzo dużo rzeczy miałem koło siebie.
Ciekawe, że a Marian, a dalej jest tam kod zwiększanie, znaczy ten gówno, obstronę, nie lubię. Czyli ten, jak się to kurwa nazywa? Nie pamiętam.
Hejka 2.
Razy dwa diaksów. Razy dwa diaksów jest.
Chyba jest.
Ile masz koca?
0.
Sigma! Marian, kamień.
Sigma!
Koca.
Nie chce mi się. Na razie, na razie.
Na razie, <laughs> na razie.
Jeszcze Maciuś nie? Maciuś!
Możesz patrzeć na live jak po co.
A, w dupie mam go.
A w dupie to ja mam ciebie, wiesz? O, ale do dupy spot.
Czekaj, ja myszkę.
Wczoraj miałem lepszego.
Myślałem, że ja myszkę.
A dobra, nawet chyba do... O, dobry spocik, dobry, dobry. O, dobry spocik! Dobry spocik!
Czekaj, zobaczę na live.
Dobry spocik, dobry spocik, patrz. Tu mam ognisko.
O kurde! Ole dobry spot faktycznie.
Tu mam domek, tu mam to, tu mam to i tu mam to.
O kurde, czekaj, zrobię sobie, żebym miał mniej opóźnienia, o. Ja nie mogę. Ej, tutaj otwórz to, o. I amunicja, uuu.
Ojej.
Co to czekaj, o kurde, to są kulturyści, ja cię nie mogę. Ej, ja nigdy nie widziałem tego. To jest chyba z nowego update'u.
Ja też tego. Chyba ta. I nie mogliśmy tego trafić, tylko ja to mogę trafić.
O, metal. Ja ci nie mogę, ile skrapów tutaj. O, właśnie tutaj będą krzesła. One są dobre. Krzesła dają 5 tego. O, widzisz, są krzesła.
Nie ma miejsca w sakwie już. O!
Czekaj, co dostałeś?
Spermę.
<gasps> O kurde. Weź jakby często do ręki, jakby nie do saka, tylko tak do ręki. O. Dobry piesek.
Ja to robię przed tym.
Nie możesz wyjść z domu. <laughs>
<laughs>
No wyjdź z tego domu. O. Udało się. O, drugie krzesło. O, jak dobry piesek to robi. <laughs> Jak chcesz, to możesz te cherry do sakwy i możesz nieść coal i ten metal, czy co to tam miałeś. Będzie ci wygodniej może. The campfire's almost out. <laughs> I już po campfire'ze. Trickshot.
Zgubiłem krzesło.
No to to weź. Ale nie, trickshotuj. Co? O, Macuś biedny, buguje mu się wszystko. O kurde. To jest pierwsza noc? Czekaj, zobaczę.
Tak, to jest pierwsza.
Kurde, ja nie widzę. Czemu to ognisko? Jaki debil.
A ja w sakwie miałem ten. Ja nie dałem drewna, tylko dałem krzesło.
Wiem. A krzesło to... A wiesz, jak krzesło daje 5 drewna w tym?
A wiesz, że nie miałem praktycznie drewna.
Ale ma krzesło, jak dajesz do grindera, to to ci daje 5 drewna. Do campfire'a tego się nie daje, idioto.
Daje się to, idioto.
Nie, do campfire'a tego się nie daje. Wtedy marnujesz tak dużo drewna.
Marnujesz to ty siebie, ale dobra.
Zamknij. Ale ci matka.
Kochany, chodź tu! No i zniknął.
Kto powiedział, że jesteś?
Ale nie, ja nie mówię tego do ciebie, ale dobra.
Czemu? Ja jestem ja jestem dobrym pieskiem.
Ja mówię do tego jelenka.
Hejka tu Lenka.
Hejka to Lenka, no.
Hejka tu zamknij.
Hejka spierdal... Hejka uciekaj.
Maciuś!
Dam do tam.
Powiedz Maculak.
Maculek.
Maciu.
Wyglądasz jak fiutek.
Macu, okej, Mariusz. Mariusz. Mariusz.
Ej, a czaisz, że tam gdzie mam 6 godzin tego live'a, to mam prawa autorskie?
Mariusz, Mariusz. Prawa autorskie masz?
Tak.
99 Nocy The Forest? Ja cię nie mogę. Ale od czego? Od muzyki czy czego?
Muzyki.
Od jakiej gry to było? Forsaken?
Nie wiem, szczerze.
Bo pewnie z Forsaken, bo ktoś...
Na pewno ten.
Tak, z Forsaken. Bo ktoś użył takiego jakby cheata, żeby jakby strikować YouTube'a, że muzyka z Forsaken jest jego i właśnie bierze prawa autorskie z tego.
Ale też z tego. Z 99 nocy też miałem zgłoszenia.
Czego z...
Dużo tam jest zgłoszeń, no.
Tak?
Strasznie dużo zgłoszeń tam jest. Strasznie dużo właśnie w czasie. Pokażę ci zaraz.
A prawa autorskie są mocne, czy one są takie słabe, że te mocne to robią tak, że mogą nawet ci kanał zablokować na zawsze, jak trzy razy.
Nie, to są słabe, to są takie, zaraz ci pokażę.
A są takie, co ci monetyzację po prostu usuwają z filmu, a no to.
Nie, nic mi nie usunęły, tylko ja to mam usunąć.
No bo nie masz jeszcze monetyzacji, to ci nic nie robi.
A ja tego nie mogę usunąć, to jest najlepsze.
Co?
Nie mogę tego usunąć nawet.
Wiem. Jeszcze monetyzacji nie masz, to prawa autorskie, no to nic ci nie robią. Nie musisz się martwić o nie.
Zaraz ci pokażę, czekaj, tylko tutaj drewno robię.
Tylko cobblestone muszę zwiększyć.
Nie zwiększaj, mi się nie chce.
O, za późno.
Bo zrobię 3!
Ej, dobra, dobra.
No właśnie.
Wiesz, że jestem dobry robić.
Ale oni nie wiedzą, o co chodzi, a ty wiesz.
No.
No, ja coś zrobię, o.
No to ja robię 3.
Ja już mam 4.
No to robię 6.
A ja mam 7.
No to robię 45.
Ja mam 46.
No to robię 500. O, sakwa lepsza.
To robię, dopóki nie będzie czerwona.
Ja już mam czerwone, bo na ciebie patrzę. Czy co?
Marian, jakie masz skarpetki?
Czarne.
Byłeś w kopalni węgla?
Ja pierdolę, nie. Byłem u ciebie w domu i chodziłem po twojej podłodze, one były białe. Masz tak brudno w pokoju, że... A zrobiły się czarne.
Marian?
Nie rób tak. Nowy rok, nowy ty, właśnie słychać.
Marian. Marian, wiesz, czemu jesteś czarny? Znaczy biały.
Bo jesteś gruby.
Nie, mam powód.
Ja nie jestem biały, jestem opalony, a nie.
Tak naprawdę jesteś czarny, ale to się
Jestem opalony, a nie to co ty. Nie jestem jak Nie jestem jak deska.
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 Vanessa już.
Vanessa?
Vanessa. Z ciebie, tak jakby.
Mam prawa autorskie z na pewno 99 nocy, bo tam jest tam 5 minut jest.
Pier...
Nie mam drewna.
Mi się wydaje, że od cutscenki ci można dać ten. Zjebie głupi.
Głupi to ty jesteś od urodzenia.
Ej, kochani, kochanki.
Idioto.
Bo ci nie dam do zjedzenia loda.
Luda?
O, nie kupię. W sklepie się już skończyły.
Luda to ci co?
Już sobie jedną
Spadaj.
Spalaj.
Spadaj.
Kaloria czy deska?
<laughs> Kalorie.
Opcjonalne. Marian, to jest opcjonalne. Po co spalać kalorie?
Daj mi bany futa, no!
Co?
Nie mogę go... O, mogę. Jedzenia więcej to plus. Radio. Hity na czasie.
I ty na Marian.
Marcinku.
Ale głodzik dziś, ale spoko był dzisiaj głodzik strasznie.
Ale będzie później to się zmieni.
Zmienisz to się ty.
No. Dobrze powiedział. Chyba.
Na gorsze.
O, widzisz, mówiłem, że dobrze powiedział.
Na gorsze się zmienisz, bo jesteś patostreamerem.
Nawzajem. Marian, live.
No, wiem.
Sam.
Nie wiem, czy to ty, czy kto, ja widzę dwie osoby. Nie wiem, czy to moja kuzynka, czy nie. Też. Jest taki minus.
Dwie osoby.
Tak.
Widzowie nie jest.
<laughs>
Marian, widzisz te dwie osoby?
Bunny foota mi nie chce dać.
Ej, Marian, Marian, widzisz te dwie osoby? Marian, ja cię widzę jako dwie osoby, wiesz czemu? Bo jestem pijany. A pijani osoby widzą tak naprawdę cztery, więc się okłamałem, jesteś aż taki gruby.
Gruby to ty, a nie, sorry, jesteś szeroki.
<laughs> Zgadnij, gdzie pracuję.
W tym, jak to się nazywa, czekaj.
Czekaj, podpowiem ci. Dzięki tym zarobiłem 2 dolary i jednego hamburgera.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Robiłeś w smażalni.
Nie, moja praca to znalezienie dziewczyn.
Ta! No, już to widzę. Nie, żartuję. Powodzenia.
<laughs> Dlatego zarobiłem tylko 2 dolary i jednego hamburgera.
No daj mi bunny foota, Jezu. Ile mam tych królików ubić?
Ej, ej, co? Ej, Macek! Wiem, że to chcesz, ale bez przesady.
Czekaj, o! O!
Wiem, że to chcesz, ale ci tego nie dam.
Wezmę sobie wędkę.
Bo nie ma w siebie brzegu zjebany.
Ej, biom zimowy mam blisko też. Wezmę to drewno.
Maciek! Maciek! Macek, to ty? O 5 rano? Robi kurwa.
Czekaj, bo nie wiem, co we mam. Ile drewna? No dobra. Tak, robimy sobie mapę.
Tam, gdzie mi to nie będzie przeszkadzać. Najpierw sobie zwiedzimy mapę, potem będziemy dokładać do pieca.
Do pizza!
Do pieca, no. Old beda zrobię dla... A w sumie nie wiem, gdzie to dziecko też jest.
Czy kaplica?
Albo... Dobra, nie, na razie nie ulepszam. Macek, wczoraj by był jeszcze dłużej live, tylko mój tata przyszedł wcześniej spać, dlatego tak późno, a wcześniej musiałem skończyć.
I chrapał tak głośno.
Nie, tylko że nie chcę mu przeszkadzać, bo on wstaje wcześniej do pracy. Ja nie chcę mu przeszkadzać w śnie.
A co robił twój tata?
Nie, on śpi, ja nie chcę mu przeszkadzać w spaniu, bo wcześniej wsta...
Robi...
Nie, on się... Ja chcę, żebyś się wyspał do pracy.
Żygał.
Nie żygał, mój ojciec nie... Kurwa, nie... Kurczę, sadzonki mi żadnej nie dało, mam znowu dwie sadzonki.
Kurde.
Kurczę, no.
Macek zapomniał o live'ie.
O, atakują mnie tej nocy. Dobra, szukam, szukam, szukam skrzynek, szukam skrzynek. Jedzenia mam dużo, tylko bunny foota chcę. Ej, mam takiego pecha jak ty, nie? Nie mogę żadnego bunny foota dropnąć.
Widzisz, Maciuś? Głupi zawsze masz szczęście, a ja jestem od dzisiaj mądry. I teraz ty zmądrzałeś, tak wiesz.
No ja cię nie mogę! No bo powiedziałem, że idę, że się będę lepiej uczyć.
No widzisz, Maciuś? Pomogło trochę.
Czekaj, tutaj sobie. O, tego nie otwierałem.
Ale pomogło. Teraz bany futa nie możesz znaleźć.
A.
Znakomitego.
O, nie jestem głodny.
Nie mój problem!
Problem to był wtedy, jak cię robiłem.
Ja też jestem głodny.
Znaczy co?
Co?
Co? O, obozowisko.
Idę cały czas. O ty.
O ty śmieciu.
Jak mi było słychać?
Nie, nie było cię słychać na live'ie.
Nie.
Chyba.
Czemu? Chyba.
A strasznie cicho ja jestem. O, kanister. O, dobra, że ja cię było strasznie, strasznie cię było słychać. No bo ja do rewolwera mam. <laughs> Ja cię nie mogę, jak cię słychać. Jak cię słychać.
Ja to słyszę.
<laughs>
Ktoś mi wziął chyba jakąś papuszkę, bo a kto to tak krzyczy?
Nie wiem, jakiś pedał.
Ja nie mogę. Na pewno, to tak.
Ej, słychać cię strasznie.
A ciebie w ogóle. A zrób, a ty zrób. Weź zrób.
Coś.
Ul, to jest głośne, ja cię. Jak to fajnie brzmi. To rozwala.
Oni atakują mnie, muszę wracać, muszę wracać.
Jak to fajnie brzmi. Jesteś pierwszym skiem czy nie?
Muszę się poprawić. I mogę ten.
Macek, jesteś pierwszym skiem czy nie?
Co?
Co to było?
Ej, zobacz na live'a, co zrobił ten!
Ej, ty! Ja patrzę.
Cofnij se, cofnij se.
Skoczył. No, skoczył.
On poszedł tutaj do ogniska normalnie.
Ale czemu on tak skoczył?
Ten poszedł.
Jak debil. Czekaj. Ała. Gardło. Weź. A słychać, czekaj, jak to są. Czekaj.
Do tego za grzechy wasze.
Jak mnie słychać? Ktoś by pomyślał, że kurde, jakiś film oglądam, bo to tak cicho.
Ale pedał się drze.
Myślał, że jakiś brat w twoim pokoju, znaczy ten, obok twojego pokoju jakiś tam krzyczy. Braciszku, zamknij ryja, paparyja.
Braciszku, zamknij ryja, paparyja, jesteś głupi, nikt cię nie lubi. O, trader!
Dobra, ja już skończyłem moje
No bany futa, coś czego nie mam.
Maciuś, ja już skończyłem moje robienie.
O, ping mi poszedł do góry chyba.
Maciuś, powiedz, kiedy będziesz gotowy, żebyś zagrać Maćkiem.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja poczekam.
O ta, muszę, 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 bo mi live'a wywali, muszę, muszę, muszę.
Jak trzeba?
Co robi Maciuś?
Robię, żeby live był dobry.
Co robi?